Dzień dobry. Temat dzisiejszej lekcji to rozmieszczenie ludności na świecie. Doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że ludność na świecie rozmieszczona jest nierównomiernie i dzieje się to dzięki konkretnym czynnikom. A mianowicie wiemy doskonale, że nie wszędzie człowiek jest w stanie mieszkać i te czynniki, które decydują o rozmieszczeniu człowieka, możemy podzielić na czynniki przyrodnicze, czynniki pozaprzyrodnicze, gospodarcze, polityczne, historyczne, społeczno-ekonomiczne. I doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że na przestrzeni dziejów człowieka różne czynniki miały różny wpływ na rozmieszczenie. A mianowicie na samym początku najważniejsze były czynniki przyrodnicze, takie jak dostęp do wody, odpowiedni klimat, rzeźba terenu. To wszystko sprawiało, że człowiek mógł tylko i wyłącznie osiedlić się w konkretnym miejscu, bo nie był rozwinięty technologicznie, aby radzić sobie z dostępem do wody, której nie ma. Tak wiemy, że z biegiem lat, a mianowicie tak od początku XX wieku, kiedy człowiek zaczyna mocno się rozwijać technologicznie, co się dzieje? Budujemy wodociągi, budujemy drogi, budujemy dzięki możliwościom technologicznym, budujemy domy w coraz trudniejszych warunkach, zagospodarowujemy wyspy, które najpierw sami tworzymy, odsalamy wodę morską. To wszystko sprawia, że czynniki przyrodnicze mają coraz mniejszą rolę w rozmieszczeniu ludzi na świecie, a coraz większą rolę odgrywają czynniki społeczno-ekonomiczne. Po prostu ludzie chcą mieszkać tam, gdzie lepiej się żyje. Ale przyjrzyjmy się tym czynnikom. I teraz czynniki przyrodnicze to chociażby klimat. I doskonale wiemy, że najwięcej ludzi na świecie mieszka w klimacie umiarkowanym, w klimacie śródziemnomorskim czy w klimacie monsunowym. To jest klimat, który człowiekowi najlepiej sprzyja, tam fajnie też funkcjonuje rolnictwo i tam do dziś mieszka najwięcej ludzi na świecie. Kolejny czynnik to stosunki wodne. I teraz, proszę Państwa, tak jak już powiedziałam, pierwsze cywilizacje powstawały w dolinach rzek. Czy to będzie Dolina Nilu, czy to będzie Ganges, czy to będzie Tygrys Eufrat, tak? Stamtąd pochodzą najstarsze cywilizacje, ponieważ był dostęp do wody, tam mieszkali ludzie. No i nadal oczywiście w wielu regionach, w dolinach rzek, w deltach rzek, nadal gęstość zaludnienia jest bardzo wysoka. Kolejny czynnik to chociażby odległość od morza. Proszę Państwa, ponad połowa społeczeństwa świata mieszka w pasie 200 km od morza. I teraz dlaczego? Bardzo często im bliżej morza, tym klimat jest łagodniejszy, co z kolei na przykład wpływa na możliwości uprawiania ziemi, czyli na rolnictwo. A jak rolnictwo, to oczywiście gleby. Proszę Państwa, tak jak już powiedziałam, w dolinach rzek były bardzo żyzne gleby, chociażby Mady, i tam powstawały potężne skupiska ludzi i najstarsze cywilizacje. Ale do dziś gleby odgrywają ważną rolę, ponieważ Nadal potrzebujemy jedzenia i nadal to jedzenie produkujemy. W związku z tym tam, gdzie są żyzne gleby, tam, gdzie są mady, tam, gdzie są czarnoziemy, tam, gdzie są gleby brunatne, czy tam, gdzie są gleby wulkaniczne. I to jest taki trochę paradoks. Ludzie bardzo często mieszkają na obszarach aktywnych sejsmicznie, czyli niebezpiecznych, tylko dlatego, że są tam gleby wulkaniczne, andosole i możliwość uprawy rolnictwa. Kolejny czynnik przyrodniczy to rzeźba terenu i wysokość nad poziomem morza. Proszę Państwa, powyżej pewnej wysokości człowiek nie jest w stanie oddychać, tak? Potrzebuje tlenu, ponieważ powietrze już jest bardzo rzadkie, bardzo mała ilość tlenu i tylko niektóre grupy ludzi mają przystosowane organizmy, żeby tam mieszkać, więc po prostu powyżej pewnej wysokości nie mieszkamy. Co dalej? Urozmaicona rzeźba terenu, kiedy mamy duże nachylenie stoków, trudniej się przemieszczać, trudniej budować drogi, trudniej budować domy. W związku z tym tam też ludzi będzie mieszkało mniej. No i proszę Państwa, bardzo ważny czynnik przyrodniczy to zasoby naturalne ziemi, głównie surowce mineralne. I teraz, proszę Państwa, paradoks polega na tym, że bardzo często ludzie mieszkają w trudnych warunkach, gdzieś na Syberii, tylko dlatego, że są tam surowce mineralne, są kopalnie, a jak kopalnie to miejsca pracy. Kolejna grupa czynników to czynniki pozaprzyrodnicze i tutaj możemy wymienić społeczno-gospodarcze i historyczno-polityczne. Natomiast społeczno-gospodarcze to poziom rozwoju gospodarczego regionu. Proszę Państwa, jeżeli region jest dobrze rozwinięty, to łatwiej znaleźć pracę, lepsza edukacja, lepsza służba zdrowia, większy dostęp do usług i różnorodność tych usług. Po prostu lepiej się żyje i tam będą chętnie ludzie przybywać. Poziom bezrobocia. Kolejny czynnik. Proszę Państwa, no oczywiście, jeżeli w danym regionie jest wysokie bezrobocie, to ludzie będą stamtąd uciekać i będą jechać tam, gdzie jest praca. Poziom urbanizacji. No i proszę Państwa, miasta. W miastach łatwiej o pracę, łatwiej o usługi, łatwiej o mieszkanie. W związku z tym ludzie uciekają do terenów zurbanizowanych, gdzie po prostu łatwiej i wygodniej się żyje. Ostatnia grupa to czynniki historyczno-polityczne i proszę Państwa, tutaj olbrzymią rolę odgrywają chociażby odkrycia geograficzne. Dzięki odkryciom geograficznym, odkryciu Ameryki, ona została zasiedlana, czego skutki widzimy do dziś. Sytuacja polityczna, obszary o stabilnej sytuacji politycznej dają takie poczucie bezpieczeństwa, a więc są chętnie zasiedlane. Konflikty zbrojne. No jeżeli w jakimś regionie będą konflikty zbrojne, to ludzie z tego regionu po prostu będą uciekać, a więc ten teren nie będzie atrakcyjny osadniczo. No i oczywiście prawo, przepisy prawa, które potrafią ułatwiać ludziom osiedlanie się na danym terenie albo po prostu ich zniechęcać i utrudniać. Powiedzieliśmy sobie o czynnikach rozmieszczenia ludności na świecie, ale istnieje coś takiego, co nazywa się barierami osadniczymi.
Czym są bariery osadnicze? Są to przeszkody, które wpływają niekorzystnie na funkcjonowanie organizmu ludzkiego, czyli tak naprawdę uniemożliwiają człowiekowi mieszkanie na danym terenie. I takimi barierami osadniczymi jest na przykład bariera termiczna. Człowiek nie lubi temperatur ani zbyt wysokich, ani zbyt niskich. No i oczywiście tutaj taka bariera eliminuje obszary polarne, obszary subpolarne, obszary równikowe, zwrotnikowe, jeżeli chodzi o atrakcyjność osadniczą. Kolejna bariera to bariera wodna. I tutaj znowu, proszę Państwa, pada. I tutaj znowu, proszę Państwa, znowu człowiek nie lubi, kiedy tej wody jest za dużo i nie lubi, kiedy tej wody jest za mało. I znowu, Sahara, pustynie nie będą fajnym miejscem do zamieszkania, ale również lasy równikowe też nie będą dobrym miejscem do zamieszkania przez człowieka. Bariera świetlna. Proszę Państwa, kiedy tego światła będzie za dużo, czyli ten dzień będzie za długi, albo tego światła będzie za mało, czyli dzień będzie za krótki, albo w ogóle go nie będzie. Mówimy o obszarach, gdzie są dni i noce polarne. Proszę Państwa, to zakłóca rytm funkcjonowania człowieka, rytm dnia, nasz kalendarz, taki zegar biologiczny, co wpływa na naszą efektywność pracy, na nasze po prostu złe samopoczucie i złe funkcjonowanie, ale również chociażby na uprawę roślin. I oczywiście już wiemy, że w tym momencie takie właśnie obszary polarne są obszarami niekorzystnymi. Bariera wysokościowa. Proszę Państwa, im wyżej, jak już powiedzieliśmy, tym rzadsze powietrze, tym mniej tlenu w powietrzu, a więc trudniej się żyje, a więc eliminuje to te tereny zamieszkania. Ale proszę Państwa, urozmaicona rzeźba terenu, mocno nachylone stoki powodują erozję gleb, czyli niemożliwość uprawiania rolnictwa, trudność w budowie domów, dróg, a więc to też są tereny niekorzystne. Proszę Państwa, bariera ekologiczna. To nie możemy być z tego dumni, ale to jest bariera, która pojawiła się dzięki człowiekowi, a więc obszary tak silnie zdegradowanego środowiska, które uniemożliwiają człowiekowi zamieszkanie na tychże. I taką barierą jest chociażby obszar Czarnobyla, gdzie doszło do awarii elektrowni jądrowej i te tereny są skażone i nie nadają się do funkcjonowania. Inny przykład takiego regionu to chociażby rejon Jeziora Aralskiego, który w wyniku nadmiernego poboru wód, które zasilały to jezioro rzek Amudari i Syrdari, spowodowało, że rzeki nie docierają już do jeziora, nie zasilają go, a więc jezioro umiera i ten teren nam po prostu pustynnieje. Warto przyjrzeć się barierom osadniczym i właśnie ograniczeniom w rozmieszczeniu ludności. Obszary zbyt zimne, jak już powiedziałam, właśnie to są te obszary polarne. Tam, gdzie jest zbyt sucho, obszary pustyń, wnętrza kontynentów. Zbyt ciepło i wilgotno, czyli oczywiście pas równikowy, strefa międzyzwrotnikowa. Zbyt wysoko, obszary wysokogórskie, natomiast najkorzystniejsze warunki do osadnictwa, czyli kolor zielony, To Azja Południowo-Wschodnia, to Europa, to zachodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych głównie. Występowanie barier osadniczych powoduje, że tereny Ziemi możemy podzielić na strefy zwane ekumenami. Są to obszary stale zamieszkane, jak na przykład Europa Zachodnia, Środkowa czy Azja Południowo-Wschodnia. Mamy obszary takie jak subekumena, czyli obszary okresowo zamieszkałe, na przykład obszary Sahelu, gdzie w porze wilgotnej pasterze idą ze swoimi stadami i po prostu mieszkają tam, w porze suchej się z tego terenu wyprowadzają. Obszary sezonowych pastwisk w górach, to będzie subekumena. Natomiast anekumena są to obszary w ogóle niezamieszkałe, to chociażby obszary polarne, czyli obszary bezludne, tak jak na przykład Antarktyda czy wysokie partie gór. Proszę Państwa, czynniki rozmieszczenia ludności na świecie czy bariery osadnicze, to wszystko sprawia, że ludzie mieszkają w konkretnych miejscach na Ziemi i mamy takie prawidłowości, które o tym mówią, gdzie ludzi jest najwięcej. I tak, proszę Państwa, 90% ludności świata mieszka na półkuli północnej, szczególnie w pasie między 20 a 60 stopni szerokości geograficznej północnej, czyli między tymi równoleżnikami. Co dalej? Około 60% ludności na świecie mieszka na terenach nizinnych do 200 metrów nad poziomem morza. Około połowa ludności na świecie mieszka w pasie 200 kilometrów od morza. I uwaga, 60% ludności świata zamieszkuje Azję. I co jeszcze warto zwrócić uwagę, że rzeczywiście jest taka prawidłowość, że dużo ludzi mieszka w dolinach i deltach rzek i w rejonach wydobycia surowców mineralnych. Natomiast mniejsze zaludnienie obserwujemy na obszarach o zróżnicowanej rzeźbie terenu. No i proszę Państwa, przyszła pora na wskaźnik, który pomaga nam to wszystko jakoś usystematyzować, a mianowicie wskaźnik gęstości zaludnienia. Czym to jest? Jest to stosunek liczby mieszkańców danego terenu do jego powierzchni. Mówiąc prościej, jest to liczba mieszkańców przypadająca na 1 km² powierzchni danego terenu. Jak już powiedziałam, gęstość zaludnienia jest miernikiem, który mówi, ile osób przypada na 1 km² powierzchni danego terenu. Czyli jak dla przykładu Polski gęstość zaludnienia wynosi 123 osoby na kilometr kwadratowy, to wcale nie oznacza, że co 1 kilometr kwadratowy spotkamy 123 osoby. To znaczy, że biorąc pod uwagę liczbę ludności naszego kraju i powierzchnię i dzieląc liczbę ludności przez powierzchnię, wynika, że statystycznie na 1 kilometr przypada tyle osób. I tak, proszę Państwa, takie dane mogą być mylące, bo na przykład Chiny, większość ludzi, olbrzymi kraj, ale większość ludzi mieszka na wschodzie tego kraju, natomiast obszary Wyżyny Tybetańskie, obszary kotlin są obszarami, gdzie gęstość zaludnienia jest jedna osoba na kilometr kwadratowy. Ale kiedy uśrednimy, ta średnia będzie zupełnie inna. Czyli mogą być obszary, gdzie będzie kilka tysięcy osób na kilometr kwadratowy w ramach jednego kraju i obszary, gdzie będzie jedna osoba na kilometr kwadratowy, a po uśrednieniu wyjdzie nam zupełnie inna liczba. Jak obliczyć gęstość zaludnienia? Oczywiście nie ma nic prostszego. Obliczmy ją sobie dla Niemiec. Liczba ludności tego kraju to 83 517 tysięcy, powierzchnia 357 tysięcy. I co musimy zrobić? Liczbę ludności podzielić na powierzchnię. I w wyniku tego obliczenia wychodzi nam, że w przybliżeniu gęstość zaludnienia w Niemczech to 233,9 osoby na kilometr kwadratowy. Proszę Państwa, obszary o największej koncentracji ludności. Gdybyśmy mieli tak powiedzieć ogólnie, to na świecie mamy trzy obszary o największej koncentracji ludności na świecie. Jest to Europa Zachodnia i Europa Środkowa. Ze względu na stosunkowo nizinne ukształtowanie terenu, na klimat umiarkowany i śródziemnomorski, ze względu na występowanie bogatych złóż mineralnych, ze względu na długą historię osadnictwa i na wysoki poziom rozwoju społeczno-ekonomicznego. Kolejny region to wschodnie wybrzeże Ameryki Północnej i Kraina Wielkich Jezior. I tam, proszę Państwa, mamy znowu ukształtowanie powierzchni sprzyjające, nizinne, dalej klimat umiarkowany, dużo surowców mineralnych, jak i wysoki poziom życia. Kolejny region to południowo-wschodnia Azja. Tam mamy oczywiście klimat monsunowy, tam mamy bardzo dobre gleby, tam mamy dużą część terenów nizinnych, tam mamy bardzo wysoki przyrost naturalny i ostatnio dynamiczny rozwój gospodarczy. Najsłabiej zaludnione mamy z kolei obszary polarne, już wiemy dlaczego. Następnie obszary pustynne, obszary lasów równikowych ze względu na bardzo wysoką wilgotność, wręcz bardzo trudne warunki dla człowieka i obszary wysokogórskie. Obszary o największej gęstości zaludnienia to wschodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych i Kraina Wielkich Jezior, jak również zachodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych i tutaj mamy na uwadze Kalifornię. Następnie zachodnia, środkowa i południowa Europa, Azja Wschodnia i Azja Południowo-Wschodnia i oczywiście Azja Południowa, gdzie mamy Indię i Bangladesz i takie regiony jak Delta Nilu czy Delta Nigru. Natomiast obszary o najmniejszej koncentracji ludności to są obszary polarne i obszary subpolarne, czyli Antarktyda i Arktyka, północne części Eurazji i Ameryki Północnej, proszę bardzo. Następnie obszary wilgotnych lasów równikowych, no i proszę zobaczyć, Nizina Amazonki, Kotlina Kongo, Borneo. Następnie pustynie, oczywiście mamy Saharę, mamy Pustynię Gobi, Półwysep Arabski, centralna Australia, Wyżyna Irańska i oczywiście obszary wysokogórskie, czyli proszę Państwa będą to chociażby Himalaje, cała Wyżyna Tybetańska. Proszę Państwa, to tyle, jeżeli chodzi o rozmieszczenie ludności na świecie. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam serdecznie na kolejne spotkanie. Pozdrawiam serdecznie.